Moi drodzy, Roblox Emergency Hamburg wersja trzecia. Klikamy Play Game, wchodzimy na naszą komórkę i jak sami widzicie, my mamy 35 666 kasy. Jeżeli wejdziemy sobie też w Help, to mamy napisane na przykład, że Wanted System. How does the wanted system works? You will get a wanted level when committing a crime. Czyli jeżeli na przykład zabijemy kogoś, bądź też kogoś uderzymy, albo kogoś okradniemy, to wtedy dostajemy gwiazdki, jak w GTA. I my możemy, moi drodzy, wejść sobie na przykład Criminal Weapons and Guns. Możemy kupić od smugglera, czyli możemy kupić od takiego gościa na czarnym rynku, wiecie, o co chodzi. I my możemy na przykład zrobić, patrzcie, store robberies, czyli możemy na przykład kraść kogoś z kasy na na przykład stacji benzynowej, Ares. Jak to działa? You can rob the store, tool store or a fuel station by punching the cash register. Czyli wystarczy go uderzać i wtedy im więcej kasy weźmiemy, im więcej go uderzymy, tym dostaniemy więcej kasy, z tego, co mi się wydaje. Tylko wiecie, co jest jeszcze najlepsze? My możemy na przykład jeweler robbery. How do I rob the jeweler? Czyli jak na przykład tutaj ukraść apart. <laughs> Czyli sklep z tymi, ze złotymi rzeczami. Bank robbery, container ship robbery, police stars. Tu jest tyle tego, że to jest aż niemożliwe. Wiecie co? Ja sobie teraz jadę do sklepu. Jak się to wyłącza? Ja sobie pojadę teraz kupić do sklepu. Kupić sobie jakiś inny samochód. Wiecie dlaczego? Gdzie ja w ogóle jestem? Ja jestem gdzieś u góry. Tutaj mamy dealera. Ja sobie podjadę do dealera i zobaczymy, po ile jest kasa. Ile my musimy mu zapłacić, żebyśmy mieli jakąś broń. Pamiętajcie, że broń jest nielegalna w tej grze. Ale nas... Tam mogłem sobie przejechać jakoś. Ten, co tu zaś zrobił? Co za typ, nie? Ustawił jakieś dziwne rzeczy. Dobra, jedziesz szybko! Patrz, na żółtym. I tu jest gościu, u którego możemy kupić chyba... Patrz, widzisz, on tu stoi. Ty, patrz go. Ja nawet nie wyłączyłem tutaj samochodu. Pamiętajcie, że mamy 30 coś tysięcy. Siema, dobry. Dealer. Bajoneta. 1800, nie ma tragedii. Maczeta. 2400. Baseball bat za 2700. Sword. Patrzcie, Glock! Wiecie co? Na razie sobie może kupimy sword. Nie, kupimy sobie baseball bat. Buy item. I wydaje mi się, że ja to mam cały czas w ekwipunku, zanim oni mnie chyba nie zabiją, czy coś takiego. Ja już w ogóle mam jedną gwiazdkę! O, czyli oni wiedzą, że ja jestem zły. Więc ja teraz szybko jadę. Gdzie tu jest dealership? Jedziemy sobie kupić jakiś inny, szybszy samochód, bo jak oni będą widzieli, że ja jadę tym standardowym Passatem, to oni mnie od razu wszyscy będą gonili. Czajcie to? Ty, tu jest czerwone znowu. Ja nie mogę psychicznie wytrzymać. Dawaj. Co tu jest w ogóle? Tu jest też tool shop. Ja nie wiem, co my tutaj możemy kupić, ale wydaje mi się, że z tego, co ja pamiętam, ja już tutaj byłem chyba kiedyś. Ja tutaj mogę kupić jakieś dziwne rzeczy dla policjantów. Patrz, tool shop. Select item. Flashlight, cones, widzisz? Ladder, nie wiem w ogóle, po co mi to jest potrzebne i jakieś cones. Nie wiem, po co to jest potrzebne. Jeżeli wiecie, po co to jest potrzebne, dajcie znać koniecznie w komentarzu i ja może sobie tego użyję. Może potrzebujemy drabiny, żeby się gdzieś dostać w banku? Żebyśmy jeszcze więcej kasy...
Oni wiedzą, że ja mam złą broń chyba. Ty, oni wiedzą, że ja jestem zły. Oni chyba wiedzą, że ja jestem zły, nie? Patrz, car dealership, dawaj tu. Ja mogę kupić najpierw pojazd. On tu jedzie czy nie jedzie? Ja zostawię sobie auto odpalone, żeby nie było sceny, patrz. Vehicle. To nie, patrz. Audi A5. Volkswagen Karen jakiś. On naprawdę jest taki wolny? Stuttgart Kasten. Ile my w ogóle mamy kasy? Ja muszę szybko sprawdzić, zanim ta policja tutaj nie przyjedzie. 32 tysiące. Więc ja kupuję Audi A5 chyba. Na Audi A5 jest 15 koła. Dobra, buy vehicle. Yes. Spawn vehicle. Gdzie one? Yes, mamy! Audi S5. Obczaj, jaki ładny. Wow. Czy on inaczej brzmi? Nie no, on brzmi tak samo. Taka troszeczkę lipa ten samochód, ale niech będzie. Dealer tu jest, patrz, Toolshop RS Fuel. Pa, jedziemy tutaj teraz na stację benzynową, bo ja chcę go okraść, tego typiarza. Dawaj mi go tu. Oni w ogóle teraz nie wiedzą, z kim mają do czynienia. Jest tutaj policja, nie ma policji. Patrz, podjeżdżamy tu. Audi S5. Ja nawet nie wyłączam silnika, nie? Patrz. Podchodzimy tu, bierzemy baseball bat i patrz tego. Gdzie jest ten typ? Ty, nie ma ich. Ty to co? Energy drink cookie. Energy drink, stamina boost. No a gdzie jest ten typ? Ty, no co jest grane? Tutaj kiedyś ktoś stał i ja wiem, że oni ich uderzali, żeby właśnie kasę zdobyć. Ty, jakiś badziew się zrobił. No to wiecie, gdzie jedziemy? Jedziemy do jubilera. Może u jubilera zdobędziemy jakoś fajnie dużo kasy, co? Patego. <laughs> Ja nie mogę. Co się tu dzieje? Wszyscy przejeżdżają przez to rondo. A tu jest, patrz, bank, czekaj. Bo tu jest bank, nie? Ja jestem ciekawy, czy my go obrobimy. ATM tu. Ty, no co jest z tym serwerem nie tak? A może tu? Office? A tu Vault. Patrz to. I co? Co ja mogę tu robić? To ja nie wiem, jak to trzeba zrobić. Ja muszę zobaczyć w telefonie i patrzymy teraz tutaj. Patrz, bank robbery. You can rob the bank by blasting the vault door with a bomb. Inside you can collect the money and gold. Czyli potrzebujemy bomby. A ta bomba na bank jest jakoś mega droga. Dobra, więc nic tutaj nie zrobimy. Co się tu dzieje, ty? Ty, co się tu dzieje? Ty, czemu oni tak strzelają? Czekaj, ja chcę do jubilera podjechać. Jubiler jest tuż obok. Co się teraz? Ja nie mogę, nie? Zaś kara. Mandat! Podjeżdżamy. Gościu mnie. Patrz, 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 jak stoi, nie? Widziałeś go? Już chciał kontrolować, nie? Co za typ? Dobra, dawaj tu szybko, pa. I co my tutaj możemy zrobić? A tu jest, pa. Ale to nie działa, no jak ja to mam zrobić? No i co? O, pick up, patrz! Pick up. Nie no, taserem mnie walnął! Co za typ!
Ja nie mogę, nie? Ty, i wziął mnie. Ale ze mnie kiepski złodziej. Pa, i kolejna policja przyjechała. I patrz, i do tego mnie, nie? I od razu. Oni wiedzieli, że ja tutaj będę ich ten, nie? Ogarniać, patrz go. Ale mnie z tasera walnął, nie? Ja nie mogę. Ty, a odholujesz mi auto przynajmniej. Ale ze mnie złodziej. Ty, ja muszę być lepszym złodziejem, bo to jest przecież tajniaki to są ty. I co, i do więzienia mnie weźmie, nie? Pa, Hamburg Prison, nie? Patrz go. I wyciąga mnie teraz. Kajdanki ma, patrz. Bierze mnie. Pa. <laughs> Ja nie mogę! You will get out of prison in 3 minutes! 29 bobuksów. You need an additional. Nie chcę. Nie. Skip time. Nie no, mogę się położyć, naprawdę. <laughs> Mogę leżeć w więzieniu, ty widziałeś to? I muszę czekać 3 minuty, naprawdę. <laughs> Jakie to jest głupie, że ja sobie teraz shorty oglądam. <laughs> Ja sobie oglądam shorty. <laughs> 30 sekund, ja nie mogę. Ja tak tutaj leżę. Ja jestem ciekawy, czy ja się później telepiernę gdzieś na zewnątrz, czy ja po prostu otworzą mi kraty. Nie wiem, zaraz zobaczymy. Dobra, jestem, patrz. O, aha, pojawiłem się tutaj od razu. A nie da się... Ty, bo nie umiem obkręcać, co jest grane? Ten Roblox się jakoś buguje, ja nie wiem w ogóle, o co chodzi, nie? Ale normalnie myszka nie działa w tej grze. Ja mogę tutaj chyba wejść z tego, co mi się wydaje. Patrz, tu. Do środka. I co, ja tutaj mogę z nim gadać, czy co? Ja sobie mogę tu wejść i co dalej? Czy oni tu się strzelają? A czemu oni się tu strzelają? Nie da się tam wejść, no to o co chodzi? Może ja muszę być policjantem? Dobra, jedziemy, patrzcie, wchodzimy do naszego autka. I co ja tutaj mogę dalej zrobić? Czy mi się uda ukraść coś, człowieku? Ja muszę tutaj podjechać jeszcze raz. Ja wiem, że tu jest mega dużo policji, ale patrz, no czekaj, bo tu jest fotoradar. My musimy troszeczkę spowolnić, żeby się nie dostali znowu mandatu, bo już mi kasy zaczyna brakować. Tu chyba teraz nikogo nie ma, zobacz. Nie no, stoi dalej, nie? Patrz go. Patrz go, nie? Patrz go, pa. Patrz dupka, nie? Nie, weź to wymasz, dobra? Pa, on czeka, żeby mnie strzelić, nie? Patrz, patrz jaki typ. Pa jaki typ, patrz go. Ty, ja sobie wyjdę. Ja straciłem tą broń! <laughs> Uderzyłem go! Już tasera wyciąga, już taser, pa, już taser. Patrz go, patrz go, pa. Pa co robi, nie? Patrz. Pa jaki bohater, patrz! Pa jaki bohater, nie? Patrz go, pa. Patrz jaki bohater, patrz, patrz, pa jak ustawia, szybko, szybko. Ustaw mi szybko przed nosem, patrz. Szybko przed nosem ustawia, nie? Patrz, szybko, szybko. Patrz go, ja teraz wyjdę, pa. Boksujemy go. Pa. <laughs> Szybko do auta! I już tasera! Jedzie z taserem, patrz go, pa go, nie? Wiecie co, ja chyba kupię broń, nie? Gdzie się tutaj broń kupuje? I my sobie do niego postrzelamy. Tu jest dealer, nie? Tu. Jedziemy do dealera. Patrz, co on robi, nie? Pa, jaki typ. O Jezu, ale się boję twojej broni, ty. My mamy 18 tysięcy. Typek mnie goni, typek mnie nie dogoni w ogóle. Chyba. Dostaniemy tutaj mandat. O, i tu, i patrz, i tu sobie podjedziemy. On w ogóle nie wie, gdzie my jesteśmy.
Biedny, biedny typek. Ty, gdzie się tutaj tą broń kupuje? Tam gdzieś z tyłu się kupuje. Tu jest typek, stoi, dobra. Ale my musimy uciec z tej policji, bo on w ogóle nie wie, gdzie on jest. Tu jest kolejny mandat, nie? Tu, patrz, cyk. Mandacik wzięty na klatę. <laughs> A my uciekamy cały czas przed nim, ty. On w ogóle nie wie, gdzie ja jestem. Nie no, on już wie, że ja tu... O nie! Czekaj, ja sobie tutaj stanę. Miejmy nadzieję, że on nie będzie wiedział, że ja tu jestem. Patrz go. Pa, ja sobie tu stanę, nie? Patrz go. On nie wie chyba, że ja tu jestem, nie? On chyba wie, że ja tu jestem. Dobra, pojechali, patrz. Pojechał. Pojechał, więc ja podchodzę do dealera. Ile kosztuje bomba? 1800! Tak mało? 9000. Ile ja mam kasy jeszcze? Phone. 17 tysięcy. Dobra, ja kupuję, patrz tego, nie? Karabinek. Damage 11. Patrz tego. Auto jest. Kupujemy tego, człowieku. Refill item. I co my teraz tutaj mamy? Patrz go. Ile ja tutaj mam w ogóle naboi? Oh my god. On nie wie, z kim on ma teraz do czynienia, ten typek. Ja jadę pod jubilera, bo tam na bank stoi cały czas ten gościu. On w ogóle nie wie, z kim on ma do czynienia. Ja mam jakąś gwiazdkę tutaj, co prawda. Tutaj po co mu jest ta drabina tutaj potrzebna? O co w tym chodzi? Po co tu jest ta drabina? Czekaj, on tu chyba jest dalej, nie? Zobacz. On gdzieś tu musi być, bo tu jego auto stoi. No ja go chciałem zestrzelić tak delikatnie. O, jest, idzie, patrz go, nie? Przyszedł, już tam biega, już tam biega. Patrz, on w ogóle nie wie, gdzie on jest. Ale czekajcie, bo tu jest mega dużo policji. Patrz, typek tam chce strzelić. A ja robię tak, patrz go, nie? Biedny! <laughs> Biedny! Biedny dostał! Dawaj szybko teraz tu, patrz. Jak się to kradnie? Pick up, patrz. Pick up, daj mi też coś! Fabian, zostaw mi to. Patrz go, nie? Dobra, mamy coś. Ja muszę teraz wiedzieć, czy tutaj ktoś przyjeżdża, czy nie. Dobra, nie ma na razie nikogo, patrz. Zbieramy szybko przedmioty, patrz. Tu jeszcze coś możemy rozwalić chyba. Dawaj szybko, rozwalaj to. Dawaj szybko, szybko, człowieku, no. Patrz, mamy jedno. Ja nie wiem, co się dzieje, czemu to się znowu zbugowało. Mamy drugie i mamy trzecie, człowieku, i uciekamy teraz stąd, nie? Patrz, dawaj tu szybko. Uciekamy. Gdzie ja to mogę sprzedać, ty? Ty, tu nie ma na razie nikogo jeszcze. Tu jeszcze rozwalają, patrzcie. Dobra, dawaj szybko. Patrz. Patrz, co się dzieje, nie? Pa. Dawaj, rozwalaj to, no! Jaki przycisk mam nacisnąć, no? Pa, tutaj pick up jeden. Na razie nikt tutaj nie przyjeżdża, my wszystko ograbimy. Ktoś już przyjechał, ty, policja przyjechała chyba. Ja stąd uciekam, oni już tu jadą, nie? Dawaj, dawaj, szybko, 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 uciekamy. Ja już tam słyszę policję. Dobra, bo ja już tam słyszę policję, uciekamy stąd. Ten typek w ogóle, którego zabiłem, to nie wie w ogóle, gdzie on jest, nie? On chyba z serwera wyszedł, bo jego auto zniknęło też. Dobra, jak ukradliśmy teraz jubilera, to ja sobie, poczekajcie, ja sobie stanę na spokojnie tutaj na stacji benzynowej, jakby nigdy nic. I patrz, i staniemy sobie tu, zaparkujemy, tak jakby nigdy nic, nie? Wyłączymy silnik. I co ja dalej muszę zrobić? Bo my mamy, patrzcie, jewelry 6 aż tego mamy. I mamy phone.
A gościu ze mną przyjechał! Co on robi? Store robberies, jewelry robbery. You can sell jewelry to the dealer. Diamonds have to be sold to the smuggler. Jakiś smuggler. Okej, czyli do dealera sprzedajemy te rzeczy chyba. Patrz, bo on tu jest, nie? Tu jest dealer. To jest typek, człowieku. Patrz, dealer, jewelry. Patrz, sell item. Oh my god. Gold? Remote control? Equip item, ty. Oh my god, ty, zarobiłem troszeczkę. Ile my jeszcze mamy tego? Nic, już wszystko chyba. Aha, i diamenty gdzieś się indziej sprzedaje. Ty, za jedno takie coś otrzymaliśmy 400. Więc my wchodząc. No trochę chyba zarobiłem, nie? Z tego, co mi się wydaje. Ty, dobra, bo tutaj dalej chyba nikogo nie ma. Zobacz, co tu jest grane. O, oho. Jest, dobra, idziemy szybko, dawaj, dawaj, dawaj. Tu jest ich pełno, ty. Patrz, co tu się dzieje w ogóle. Rozwalaj to, jak mnie to denerwuje w tej grze, że to jest takie wolne. Dawaj, tutaj, patrz, pick up. Ja tego nie wziąłem chyba, nie? Patrz, co się dzieje z moją myszką, no! Co jest grane? Right click to toggle jakieś. O co w tym łazi, ty? Ty, to jest. O, o. O, o. Patrz tego typiarza, nie? On w ogóle nie. Ja nie umiem strzelać, ty. Tam jest wojsko chyba. Z tego, co mi się wydaje, to gdzieś tu jest wojsko. Dawaj, szybko uciekaj, patrz. Ja wiedziałem, że on mnie tu złapie! Ja nie mogę psychicznie, jak on się ukrywał, bo ja mam tu coś w ustawieniach źle zrobione. Kamera toggle, jak ja o to tu chodzi, ty? Ja stąd wychodzę, ty! Nara!